Hej, cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dziennik pokładowy z 20 bodajże 6, poczekajcie. O, 26 marca 2013 roku oczywiście. Teraz tak bardzo, bardzo króciutko. Gdzie jesteśmy i co robimy? A więc jesteśmy niedaleko Londynu, w zasadzie bardzo niedaleko Londynu. Postanowiłem Wam to pokazać, gdzie jesteśmy, co mi tam zależy, prawda? Żeby była jasność, żebyście wiedzieli co i jak i gdzie. Menu, moja trasa, podgląd. Ten GPS już jest taki trochę stary, jak już wam mówiłem. Ale kręcimy się ogólnie w obrębie Londynu. Zobaczcie. Niech no to się wyrówna. Mam nadzieję, że widzicie, bo nie chcę mi się naprawdę brać już telefonu do ręki. Zobaczcie. Dobra. Mam nadzieję, że było widać. To takie duże, takie z boku ekranu to był właśnie Londyn. Ten trójkącik, taki jakby samolocik z papieru niebieski, taki błękitny to ja, a flaga oczywiście miejsce, w którego jedziemy. Teraz tak, kilka słów o tym miejscu. Fabryka mebli, także mamy problem z pasami z głowy. I teraz jest takie pytanie. Wyruszyłem rano o 8 z portu w New Haven. Zajechałem z tego portu New Haven, zajechałem, słuchajcie, do Londynu. W Londynie masakra, 2 godziny Londyn. Sama jazda, to było 2 godziny. Później musiałem jeszcze jechać 180 km, pojechać jeszcze w kierunku Swindona, to jest tak bardziej na zachód, M3. Tam byłem w tym Swindonie. Znaczy to nie dokładnie Swindonie, bo tam Chippenham, to zaraz jeżdżało się tak bardziej niżej na południe od tego Swindona, jak ktoś Swindon. Jeżeli kogoś to interesuje, to zapraszam do mapy. No i tam były kolejne 2 godziny. No i teraz była godzina 15:30 naszego czasu. Jak zajechałem, słuchajcie, na drugie miejsce załadunku. I teraz mam tylko znowuż niecałą godzinę, żeby zajechać do tej miejscowości, co teraz jesteśmy, czyli do Brisley i załadować tu meble. No, ale do godziny 16 ich czasu, czyli 17 naszego czasu się nie wyrobiłem. Ale Czy to moja wina? W pewnym sensie powiecie tak, bo ja za wolno pracowałem, tak? Dobrze. A teraz wam powiem, że miałem tu być o 8 rano dzisiaj, a o 8 rano byłem w porcie. Także szef to usłyszał, to nawet taki aż bardzo zły nie był, bo on sam widział, że to już jest trochę takie przegięcie, że to już się nie trzyma ani dupa, ani kupy. Powiedział do mnie tylko tak to jest, jak spedycja bierze robotę z drugiej ręki i tam ci od kogoś, ci od kogoś, ci mówią to, ci mówią to. Najpierw było o 12, później było o 14, później było o 16, a teraz się okazuje, że rano o 8 już miałem być po to. Także mamy 2 dni luzu. A już wam mówię dlaczego. Ponieważ będziemy musieli teraz czekać do 23 godziny na prom. Jutro. Załadujemy stąd teraz dwa, stąd jest 2 godziny jazdy. Już o 7 rano będziemy tu załadowani. Ale że na 10 rano się nie wyrobimy na prom, no to musimy pojechać o 23. Także jutro spokojnie, na spokojnie rozładujemy, pojutrze rozładujemy, czyli to będzie czwartek. Załadujemy coś i heja na Anglię. Tak, na Anglię. Dobrze słyszycie, w domu nie będę na pewno. Na świecie mam bardzo piękny film z moich świąt w samochodzie, gdzie te święta spędzę przy zupce chińskiej albo przy słoiczku flaczków. Dobra, to tyle. Na razie póki co. Jest wtorek dzisiaj, jutro środa, czyli czwartek rozładunek i coś by się przydało załadować. I weekend, kolejny tydzień. Bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę, że mój szef teraz trochę oberwie po portfelu za to, że jest nie fair. A teraz powiecie, dlaczego nie fair. A to ja wam tłumaczę dlaczego. Jeżeli ja się umawiam na 4 tygodnie w trasie, tydzień w domu, to ja sobie nie mogę pozwolić na to, żeby ktoś mnie trzymał 5 czy 6 tygodni za każdym razem. Ja bardzo bym chciał jak najwięcej filmów kręcić i naprawdę, żeby to było popularne dość, żeby to się fajnie oglądało. No ale na miłość boską, ja bym chciał też żyć. I tym optymistycznym akcentem kończę ten dziennik pokładowy. Hej!